Koło gospodyń wiejskich w Serokach.
Tak.
Co tam panie macie ciekawego dzisiaj w ofercie?
Ciasto. Babeczki, sernik, ciasto z wiśniami, piernik z jabłkami. Piernik z jabłkami, z rodzynkami.
Czyli ogólnie można powiedzieć same ciasta.
Tak.
Przechodzę dalej. O, koło gospodyń wiejskich z Meksyku przyjechało aż.
Oczywiście.
A gdzie ten Meksyk jest?
W Chojnowie.
A dlaczego Meksyk?
Chcieliśmy utrzymać tradycję, bo nasze koło gospodyń seniorek nazywano Meksykanki, także chcieliśmy utrzymać tradycję i też mamy nazwę Meksykanki.
Taka, powiem, nietypowa nazwa. Jak na polskie, jak na polskie warunki.
Wyróżniająca się.
Co ciekawego macie dzisiaj do zaoferowania?
Jak na słodko, tak i na słono mamy.
Oczywiście mamy ciasta, także mamy pierożki, krokiety, pajdę, pajdę ze smalcem i ogórki.
A jaka jest wasza specjalność?
Pączki!
Pączki.
Proszę zasmakować.
Przyjdę później, przyjdę później, dziękuję.
Dziękujemy.
Dzień dobry. Koło gospodyń wiejskich w Sinogórze. A jak się nazywacie?
No Sinogórzanki po prostu. Tak.
Co ciekawego macie dzisiaj?
Wszystko, co pan proszę posmakować rogalika.
Później posmakuję.
Mamy leczo, e, zupa grzybowa, e, mamy schab z kurkami. Proszę.
O, ale to później, później.
Soczki. Proszę, proszę rogaliki. Bimberek mamy.
Smaczne rzeczy.
Tak,
Ale bimberek pewnie nieoficjalnie, czy oficjalnie?
I pan proszę. Proszę pan zobaczy. Tam mają.
Tak, mają, ja sam zasmakowałem nawet.
Prosimy u nas też.
Przyjdę później, dziękuję.
Lemoniadkę mamy bardzo tu mamy pyszną. Lemoniadkę poprosimy. Wszystko mamy. Zapraszamy.
Koło gospodyń wiejskich w Rozwozinie. Co macie dzisiaj, panie, ciekawego w ofercie?
Bigosik mamy, chlebek ze smalcem mamy, z ogóreczkiem, tortille, ciasta.
A jak się nazywa to koło?
Koło gospodyń wiejskich Rozwozin.
Nie ma nazwy swojej rodzajowej.
Nie. To jak mam doczepiać?
Koło Gospodyń Wiejskich w Zieluniu.
Tak, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, czyli gmina Lubowic.
Tak.
Co macie ciekawego dzisiaj, panie, do zaoferowania?
Mamy żeberka.
Chlebek smalcem.
Na degustację mamy żeberka po królewsku, do tego kapusta,
Ogórek małosolny. Smalczyk taki.
No nie sposób wszystkiego tutaj posmakować na tym festiwalu smaków.
swojskie wypieki, lemoniada.
Na pewno dobre, bo widać, że...
Ale proszę,
O, dziękuję.
wszystko swojskie. Może być?
Dzień dobry paniom. Co macie ciekawego?
E, mamy sok i e, syropy z mięty, sok z czarnego bzu, syrop z kwiatu bzu, e, babeczki e, z musem truskawkowym i degustację mamy faworki, rożki oraz czarninkę z kluskami kartoflanymi.
Przyjdę później zasmakować.
Proszę.
Przyjdę później zasmakować.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Koło Gospodyń Wiejskich w Chamsku.
Słucham?
Koło Gospodyń Wiejskich w Chamsku. Widzę panią sołtys.
Tak. Witam bardzo.
Pani sołtys, co tutaj macie ciekawego?
E, co serwujemy dzisiaj?
Tak.
Kaczkę pieczoną z jabłuszkiem. Obiadzik. Mamy czarninkę, ziemniak, kluski ziemniaczane, smalec, ogóreczkę.
I co jeszcze mamy?
Mamy ciasteczka, krokety, pierogi.
Jeszcze.
A co was tak mało dzisiaj? Tylko dwie?
E, za dużo się zebrało uroczystości na jeden dzień.
A, i dlatego.
Mamy koło gospodyń. Pożegnanie księdza mamy teraz o jedenastej. I strażaki mają zawody. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dlatego tak wszystko się rozbiło, ale przyjadą panie, bo pojechali.
Dobrze. Koło gospodyń Goliatki w Goliatach. Smacznego paniom życzę. Co takiego smacznego dzisiaj jadłyście przed chwilą?
Przed chwilą ciasto nasze, przepyszne.
Nie wątpię.
Mamy szaszłyczki.
A co jest waszym tutaj takim przebojem?
A mamy e, tą e, wołowinę w sosie winnym.
Przyjdę później, dziękuję.
O, koło gospodyń wiejskich w Siemiątkowie. Dzień dobry paniom. Co macie ciekawego takiego, żeby można było klienta zadowolić?
Pyszne pączki z ziemniaków. Mamy czarninkę wspaniałą z kluseczkami.
Pewnie ziemniaczane kluski, tak?
Tak, ziemniaczanymi kluseczkami. Mamy ciasta marchewkowe, serniki.
Wszystko przepyszne.
Pyszne.
Nie wątpię.
Tak.
Dziękuję. Koło gospodyń wiejskich w Boguszewcu. Gospodyni wyjątkowa. Dzień dobry. Na czym polega ta wyjątkowość?
Proszę spojrzeć na wszystkim.
Co macie ciekawego dzisiaj?
Dziś wystawiamy do konkursu chłodnik, przygotowany przez naszą panią przewodniczącą i rękodzieło.
O, no właśnie.
Mamy orzeszki przepyszne, proszę się poczęstować.
Później.
Później.
Bo już się najadłem. Tylko aby tyle uszedłem, już się najadłem. A lekarstwo jest. No lekarstwo to tak, bo potrzebne. Dzień dobry. Koło gospodyń wiejskich w Ludocinie. Co macie panie dzisiaj ciekawego do zaoferowania?
Dzisiaj jako danie konkursowe, naszym daniem konkursowym jest świeżonka, chlebek z domowego wypieku. E, a tak poza tym mamy pyszny chłodnik. Już wiemy, że jest pyszny. E, został już...
Kto go ocenia? Już?
No tu...
Ja.
E...
Ja go później też ocenię.
Dobrze. Mamy ciasto, mamy lemoniadkę, twarogi mamy domowej, e, z domowego wyrobu. To jest wszystko, masełko, e, chlebek pieczony tak samo, już mówiłam wcześniej, syropy e, różnego rodzaju.
Czyli same naturalne wyroby.
Wszystko naturalne.
Nie ma chemii.
Nie ma. Nie ma. Zapraszamy.
Koło gospodyń wiejskich Gościszanki, prawdopodobnie z Gościszki. W dużym składzie jesteście. Dzień dobry.
Dobry.
Co tam ciekawego dzisiaj macie, panie?
Kaczuszkę nadziewano drobami.
O.
Swoja kaczuszka.
Chlebek własnoręcznie pieczony.
Swoja kaczuszka z wiejskiego chowu.
Oczywiście.
Nie z jakiegoś tam, nie z jakiejś fermy, tylko siebie.
Nie od siebie. Wolno wybiegowa, tak. Chłodnik. Tak, wszystko mamy swoje. Chłodnik wszystko mamy swoje. Tak. Koniec imprezy, co? Ogórki swoje, smalec swój, wszystko swoje mamy.
Za ile?
Filmuję. Koło Gospodyń Wiejskich w Olszewie.
Dziewczyny, uśmiech.
Uśmiech właśnie do kamery, bo będziecie w internecie.
Ja już byłam, dziękuję bardzo. Z buzią otwartą i tak
No i pięknie pani wyszła, pani nie żartuje.
I co narzekasz?
Co macie dzisiaj ciekawego do zaoferowania?
Bardzo, bardzo na chodzie mamy naleweczki.
O,
Różne smaki.
to są takie alkoholowe naleweczki.
Nawet woda ognista.
Odlotowe.
Tak, zapraszamy.
Tak jak na mnie, to ile by musiał wypić?
No jedna
Zale- zależy którą.
Tak.
O, ile procent?
O, trochę jest.
Powyżej pięćdziesięciu się znajdzie. Można podpalać.
Dobrze. Piękny wianuszek.
Chlebek mamy.
Woda źródlana to tylko jedna.
Pa, paliwo odrzutowe.
O, i brudnice.
Oczywiście, nas nie może zabraknąć.
Dzień dobry.
Tak.
Jak zwykle w Brudnicach nie, nie brakuje panów.
Nie brakuje.
Ale chyba się skład zmienił.
Nie, no troszkę może
Jest jeszcze jeden, tylko
Gdzieś musiał chyba tam na bok wyjść.
Tak jest, modli się.
Co ciekawego macie w ofercie?
Losujemy kolejność. Tutaj ile pań do losowania?
Żeby było najwięcej
Szóstka, dziewiątka?
Dziewiątka chyba. Dziewiątka.
Co macie ciekawego dzisiaj w ofercie, panie?
Naszą specjalnością dzisiaj jest nasza pyszna zupka grzybowa na zakwasie z kapusty, z domowym makaronem, własnoręcznie krojonym. Przepyszne paszteciki, ciasta drożdżowe, rogaliki, chlebek, naleweczki, e, przetwory, smalczyk. Bardzo proszę.
A czy macie chleb swój razowy?
Oczywiście mamy.
Bo ja go zapamiętałem od grudnia, najlepszy był.
Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby nam nie towarzyszył nam chleb na zakwasie.
Jeden rezerwuję, Później przyjdę.
Oczywiście. Dobrze, proszę bardzo, zapraszamy.
Do widzenia. O, koło gospodyń wiejskich w Rzężawach.
Tak.
Bardzo piękne wianuszki.
I piękne dziewczyny też. Pokazać się.
No dziewczyny też, nie powiem. Co macie dzisiaj tutaj do zaoferowania?
Grochówka, placki ziemniaczane, gołąbki gryczane z grzybami, pierogi z jagód świeżych, ciasta, ciasta przeróżne, swoje roboty, chlebek też pieczony swojej roboty.
Placuszki swoje.
To już jest, z twarożkiem tutaj, proszę takie. I wszystko jak za darmo.
Gołąbki.
Fajnie.
Grochówka, gołąbki są.
Koło Gospodyń Wiejskich z Karniszyna. Witamy pana.
Witamy serdecznie.
Co pan tutaj oferuje?
Placki, placki z specjalność Karniszyna. Na specjalnej patelni smażone. Dziewczyny, proszę bardzo, pokażcie. Proszę bardzo. Coś, coś wspaniałego, specjalnie kuta patelnia.
Gości dzisiaj z nami zespół Converse. Telefon do nich pięćset pięć sto siedemdziesiąt pięć zero czterdzieści osiem.
Bardzo smaczne.
A coś do popicia będzie? Do popicia.
Jakbyście zmienili zamiar i nie chcecie się rozstawać ze swoją
Też mamy, też mamy regionalne, też mamy regionalne popity.
A no właśnie.
dziewczyną, tylko chcecie z nią wziąć ślub, to zapraszamy zespół Converse. Może wam te fakty uprzyjemnić. Ja sobie uprzyjemniłem dzisiaj e, pobyt tutaj kiełbaską z bułeczką za tymi kasztanami. Jak już pan zje tego, jak panowie nie macie pracy, to wojsko was na pewno przygarnie.
Widzę urodziwe dziewczyny.
Zapraszamy, bo coraz częściej tutaj widzę dzieci, które biorą prysznice.
Yy, dzień dobry. Dziw.
Słońce się przysuwa nieubłaganie. Zaraz stanowisko strzeleckie znajdzie się w słońcu, więc radzę przesunąć się już może w cień, może w cień.
Co macie ciekawego? Można głośniej, bo nie wiem, czy będzie słychać.
Razem z tym wszystkim, bo na słońcu ciężko się strzela.
Mamy przepyszny pasztet z żurawiną, proszę się poczęstować.
Dzisiaj strzelamy do produktu polskiego. Miejmy nadzieję, że padnie dzisiaj tutaj rekord nie tylko temperatury, ale i również spożytych lodów, na które kupony wydają w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Trochę później, dobrze? Później troszeczkę.
Gratisowe słodycze, gratisowe napoje to K R U S i Agencja
Witam szanowne koleżanki i kolegów z Karnyszyna. Okazuje się, to jest moja rodzinna miejscowość, można powiedzieć, czyli gminy Wierzów, ale nie, to jest Jesteście pierwszym stanowiskiem, bo Karnyszyn zawsze jest pierwszy. Skąd się niby wziął? Zobaczcie, pierwszy. Gratuluję smaków i bijmy się jeszcze o lepsze smaki.
I wiosnę, jasno i radosno, jak śpiewa wierszy ptak, a ja z ptakiem nucę tak. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymasz go i tak. Więc wspominaj chwile, chwile, przecież było ich aż tyle. Zegar nie zaszkodzi nam, niech czas biegnie, co mi dał. Lubię czekać lata, skąpanego kwiata, gdy ciepły deszczyk. Bardzo serdecznie pierwsze panie na parkiecie. Naśladujemy te panie z koła gospodyń wiejskich i zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno, wejdź nam jak niebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno, wejdź nam jak niebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka.